Ja chciałem zadać pytanie dotyczące pięćset plus, dlatego że dużo czasu pani poświęciła temu. Wczoraj w programie Trzecim Polskiego Radia, w programie Za, a nawet Przeciw, była sonda, w której pomysł pięćset plus dla pierwszego dziecka uzyskał siedemnaście procent poparcia. osiemdziesiąt trzy procent było przeciw. Jak pani to skomentuje?
Z dużym zaskoczeniem, <laughs> ponieważ wszystkie wcześniejsze badania pokazywały, że Polacy oczekują tego, żeby dostępność na pierwsze dziecko było znacząco lepsza, żeby osoby, które pracują, nie miały ograniczeń w postaci kryterium dochodowym. A też mam taką uwagę. Pamiętajmy wszyscy, że świadczenie jest na wniosek. Ja wielokrotnie spotykałam się z taką opinią czysto polityczną. Nie chcemy waszych ochłapów, nie chcemy waszych, waszych łapówek. Przepraszam, takie łapówki są w Niemczech, we Francji, na Węgrzech, w Szwajcarii.
Jakie łapówki pani ma na myśli?
Mówię łapówki w sensie świadczenia, bo to jest oceniane jako korupcja polityczna i mówię, to jest normalny instrument polityki rodzinnej, ale trzeba składać wnioski. No nie ma tu przymusu też brania tego świadczenia, tak?
No tak, ale pani mi teraz tłumaczy procedurę. Ja chciałem się spytać, jak pani komentuje fakt, że w sondażu dotyczącym programu pięćset plus na pierwsze dziecko trzynaście, siedemnaście procent respondentów opowiada się za, a osiemdziesiąt trzy procent przeciw. Więc to jest...
Aha, to źle się zrozumieliśmy, czyli osiemdziesiąt siedem jest za.
Tak, ja się dziwię, że pani tego nie wie, bo to nie osiemdziesiąt siedem jest przeciw programowi.
Nie znam, to nie, to od razu panu powiem.
Wie pani co? Ja pani powiem tak, to jest już trzeci program tego rodzaju w, w Trójce, prowadzony głównie przez Kubę Strzyczkowskiego. W pierwszym z nich, bo tam był program rządu oceniany, to te proporcje wynosiły mniej więcej trzydzieści do siedemdziesięciu, w drugim dwadzieścia do osiemdziesięciu, a teraz jeszcze mniej, czyli za każdym razem te pomysły rządowe,
Panie redaktorze, nie znam metodologii prowadzonych badań. Znam badania wcześniejsze, które prowadzi C B O S i badania sondażowni takich uznanych.
to nie są badania, to jest taki sondaż.
I one wskazują, że poparcie do tego projektu jest na poziomie pięćdziesięciu paru, blisko sześćdziesięciu procent. Mogłabym więcej panu powiedzieć, gdybym zobaczyła, jaka jest grupa, jakie jest badanie. W każdym razie przez te prawie ponad trzy lata funkcjonowania tego programu zbieraliśmy też te uwagi, które bardzo często odnosiły się do tej kwestii finansowania tego programu na każde dziecko. No tyle na ten temat mogę powiedzieć, chyba że pan...
Jeszcze niedawno pani się opowiadała sceptycznie na temat programu pięćset plus na każde dziecko.
Mówiłam o tym, że należy zwiększyć kryterium dochodowe, tak? Czyli trzeba poprawić dostępność, ponieważ mogło się tak stać, że Nawet osoba zarabiająca minimalne wynagrodzenie i samotnie wychowująca dziecka mogła stracić prawo do tego świadczenia. I rzeczywiście przymierzaliśmy się do szerszego otwarcia tego programu. Jest taka jedna rzecz, o której stosunkowo nie wszyscy pamiętają, że nie jest to też program ministra rodziny, pracy i polityki społecznej, tylko jest to program rządowy międzyresortowy, a więc to jest projekt rządu Prawa i Sprawiedliwości i projekt najpierw partii, z którym szliśmy do wyborów, i on ma też kształt takich uzgodnień, powiedziałabym, rządowych. W tej sytuacji te wszystkie obawy, które związane były z tym, że ktoś musi na czarno pracować, żeby nie przekroczyć kryterium dochodowe, albo że, że ktoś nie pracuje, a zajmuje się dzieckiem niepełnosprawnym i to dziecko niepełnosprawne nie otrzymuje tego świadczenia, bo dochód na rodzinę jest tysiąc dwieście większy, albo znowuż problem samotnych matek i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj nie ma racji bytu. Ja mogłabym panu wskazać kilkadziesiąt sondaży, również tych przedwyborczych, które pokazywały, kto ma wygrać w wyborach dwa tysiące piętnastego roku, jaka była skala tych różnic i to były dobre sondażownie, które na polskim rynku funkcjonują od dawna, które się mylą nie po raz pierwszy, nie po raz drugi, więc wszystko, co mogę powiedzieć na temat sondażu, którego po prostu nie znam. Bardzo panu dziękuję.
To ja dziękuję.